Szanowni Państwo, szanowni widzowie, wyjechaliśmy właśnie z serwisu i odniosę się do tych pytań, które się pojawiały podczas całego serialu. Jakie są ceny wymiany tych klocków słynnych? Tam ktoś pisał, że same klocki to kwota tysiąc dwieście złotych brutto. Absolutnie tak nie jest. Ceny są porównywalne do innych marek na rynku. To jest Koszalin, to też mówię, to może się różnić od miejscowości, bo oczywiście te koszty mogą być inne w Warszawie, inne tutaj w Koszalinie roboczo godzina. To już musicie sami sprawdzać, ale pewnie te różnice nie, nie powinny być dużo większe. Więc tarcza przód to jest siedemset trzynaście złotych brutto, klocki przód osiemset pięćdziesiąt pięć złotych brutto, tarcze tył to jest pięćset trzydzieści dwa złote brutto i klocki tył to jest osiemset pięćdziesiąt pięć złotych brutto. Pierwszy przegląd taki, który jest wymagany i interwał olejowy to co piętnaście tysięcy robimy tutaj lub dwanaście miesięcy, czyli co roku, lub jeżeli szybciej, no to piętnaście tysięcy kilometrów. I taki koszt wymiany tego oleju z filtrami to jest od tysiąca dwustu do tysiąca pięciuset złotych z wymianą filtrów i oleju.